Od 1 lipca 2014 roku wprowadzone zostały zmiany w wydawaniu kart parkingowych dla osób niepełnosprawnych i placówek zajmujących się opieką, rehabilitacją lub edukacją osób niepełnosprawnych. Zdaniem Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności zmiany te należy uznać za rewolucyjne.
Kartę parkingową uzyskują od 1 lipca osoby, które będą orzeczone w stopniu znacznym lub w stopniu umiarkowanym oraz osoby zaliczone do niepełnosprawnych, to jest do 18 roku życia. I tutaj musimy pamiętać, że dotyczy to przede wszystkim osób, które mają znacznie ograniczoną możliwość samodzielnego poruszania się.
Jak zostało to wyjaśnione w trakcie spotkania w gnieźnieńskim starostwie, karty parkingowe wydane przed 1 lipca 2014 roku zachowają ważność jedynie do jesieni.
Osoby, które były orzeczone przed 1 lipca 2014 roku w stopniu znacznym i mają jeden z symboli niepełnosprawności 04O, 05R lub 10N, wystarczy, że złożą wniosek o wydanie karty parkingowej i nie będą musiały się ponownie orzekać. Ta karta parkingowa będzie im wydana. Natomiast osoby, które mają orzeczony stopień umiarkowany lub są zaliczone do osób niepełnosprawnych, będą musiały ponownie złożyć wniosek o ponowne orzekanie się w tym zakresie. A więc przed laminowaniem.
Ponadto zgodnie z nowymi przepisami nowa karta parkingowa wydawana jest wyłącznie na czas określony, obowiązujący zgodnie z długością czasu ważności orzeczenia, jednakże nie dłużej niż na 5 lat. Placówki zajmujące się opieką osób niepełnosprawnych mogą otrzymać kartę na okres 3 lat. Nowe przepisy w założeniu mają ułatwić kontrolę ilości wydawanych kart, a ich nadużywanie po terminie ważności może spotkać się z karą grzywny do 2000 zł.